Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Adam Szabelak. Dzisiaj moim gościem jest Agnieszka Gierwatowska.
Dzień dobry, witam Państwa, witam Panie dziennikarzu.
Nauczycielka z 20-letnim stażem, wicedyrektorka, była wicedyrektorka Liceum Traugutta i nominowana kilka lat temu do ogólnopolskiego tytułu Belfra Roku. Przedstawienie w największym skrócie, a teraz oddajmy głos naszemu gościowi. Co tutaj jeszcze można dodać?
Ja może sprostuję, to był tytuł Nauczyciela Roku. Belfer Roku to też tytuł, który otrzymałam, ale jest to tytuł tutaj w Radomiu.
No tak, Belfer nauczyciel, tutaj podobne te. Mój błąd, mój błąd.
Ale to żaden problem. Tak, pracowałam także w Wydziale Edukacji, Sportu i Turystyki Urzędu Miejskiego przez kilka lat, więc mam dosyć duże doświadczenie związane z edukacją, ale przede wszystkim jestem nauczycielem.
Co to znaczy być nauczycielem? Bo to jest takie hasło fajnie, fajnie powiedzieć, jestem nauczycielem, no ale 20 lat jest pani nauczycielem i była pani nominowana do ogólnopolskich tytułów jako jeden z najlepszych nauczycieli. To się chyba nie wzięło z niczego, tak?
No, myślę, że tak. Ja nie lubię się bardzo chwalić, ale za moją taką działalność edukacyjną, społeczną i charytatywną otrzymałam także nie tylko tytuły, ale także odznaczenia. Na przykład jestem odznaczona Brązowym Krzyżem Zasługi dla Rzeczypospolitej Polskiej, Medalem Senatu oraz Medalem Komisji Edukacji Narodowej. Mam też takie piękne odznaczenie przyjaciół warsztatów terapii zajęciowej, więc to wszystko wzięło się stąd, że wkładam bardzo dużo pracy, serca w to, co robię i chcę zrobić wszystko, żeby ten nasz świat, a szczególnie ten, który jest wokół mnie, był po prostu piękniejszy. Całą swoją wiedzę zdobytą czy na studiach magisterskich, czy na studiach podyplomowych, bo przecież mam podyplomówki z doradztwa zawodowego, z zarządzania oświatą, czy z przedsiębiorczości. Całą tą wiedzę staram się i chciałabym przekazać temu młodemu pokoleniu, które mam zaszczyt uczyć. A przynajmniej staram się. <laughs>
To młode pokolenie chyba zajmuje trochę czasu, tak więc skąd pomysł na start w wyborach do Rady Miejskiej, bo przecież pani kandyduje.
Tak, pracuję w liceum i to jest coś, co lubię robić. Myślę, że praca jest moją pasją, bo oprócz tych obowiązków, które wykonuję, to staram się realizować różne przedsięwzięcia, żeby tym młodym ludziom pokazać trochę inny świat z innej perspektywy. Wolę pokazać im praktykę niż wymagać od nich uczenia teorii. Dlatego udało mi się zorganizować różnego rodzaju przedsięwzięcia, jak wyjście do aresztu śledczego, do sądu. Wyjeżdżam z nimi do Sejmu, Senatu, do Pałacu Prezydenckiego, organizuję spotkania z różnymi ludźmi, wydaje mi się, że wartościowymi praktykami, którzy no, są w stanie pokazać od takiej strony praktycznej życie. Bardzo fajnym przedsięwzięciem było organizowanie przez wiele lat Dnia Przedsiębiorczości. To jest taka ogólnopolska akcja, kiedy jednego dnia uczniowie zamiast do szkoły idą do wymarzonego miejsca pracy na takie jednodniowe praktyki. To krótko, ale już wiele rzeczy mogą zobaczyć i porównać teorię z rzeczywistością. Oczywiście to jest poparte biurokracją, zgodami i tak dalej, ale naprawdę przychodzą z bardzo dużym takim doświadczeniem, może nie doświadczeniem, to złe określenie, ale z takimi wnioskami, bo nie zawsze teoria jest zgodna z tym, co widzą, z praktycznym takim postrzeganiem tego zawodu, który kiedyś w przyszłości chcą wykonywać. Więc naprawdę staram się pokazać młodym ludziom, licealistom, których uczę, taki świat praktyczny, rzeczywisty, tak? Często staram się wyprowadzać, że tak powiem, ich z budynku szkolnego albo zapraszać gości. Na przykład gościliśmy kiedyś w szkole najmłodszego milionera w Polsce. Bardzo uczniowie przeżywali przez dłuższy czas to spotkanie.
I wybory, Rada Miejska, tak?
A, tak.
<laughs>
O pracy, o mojej działalności społecznej mogę mówić naprawdę długo. Dlaczego do Rady Miejskiej? Myślę, że nie zaprzestanę robić tego, co robię, czyli działać dla dobra Radomia i Radomian. No ale zdaję sobie sprawę, że radny, radna mają więcej możliwości działania, tak? Mogą bywać w różnych miejscach, mogą patrzeć na wydatki publiczne. Ja chciałabym inicjować i brać udział w różnego rodzaju takich inicjatywach, które są dla dobra miasta, a starać się blokować te, które miastu nie służą. Nie wiem, czy radnych o to pytano, ale jeśli mnie by ktoś zapytał chociażby o nasze radomskie fontanny przed remontem, przed projektem, ja bym się na nie na pewno nie zgodziła. To, jak one wyglądają, to jedna rzecz, a druga, Nie można z nich w ogóle korzystać. Tam tak słońce grzeje, że nawet nie można latem usiąść w centrum miasta. Dlatego te wszelkiego rodzaju takie inicjatywy, które służą temu, żeby miasto było nasze przyjazne, lepsze, no starałabym się bardzo wspierać, a wypowiadać się negatywnie o tych, które bym uważała, że no miastu nie służą. To byłby etap w moim oddali na mnie głos i żebym mogła.
A na co mogą inicjatywy, które będą wychodziły?
Radni mają ograniczone pole działania, tak? Ale na pewno powinni słuchać mieszkańców i powinni mieszkańcom wyludnia się. Pomyślałam sobie, że może warto a raczej powinno się takim ludziom, właśnie mieszkańcom pomagać. Taką społeczną, charytatywną na balu seniora. Będzie Wielkanoc dla samotnych, ale przez wiele lat przecież też jako wolontariuszka w tym uczestniczyłam. Organizuję różne rzeczy, chociażby śpiewanie patriotyczne, współorganizuję taką imprezę dotyczącą czytania wierszy patriotycznych. Podczas pandemii razem z moim absolwentem stworzyliśmy taki duet i taką stworzyliśmy grupę Drugie Życie Komputera w Radomiu. Pozyskiwaliśmy uszkodzone komputery. Łukasz je naprawiał i przekazywaliśmy dzieciom, bo ja byłam odpowiedzialna właśnie za to, żeby wyszukiwać uczniów, którzy no, w czasie pandemii mają trudności z komputerem, więc Przekazaliśmy bardzo dużo komputerów, dlatego ja mam bardzo też dużą styczność z ludźmi. I ludzie mają bardzo dużo problemów. Tak jak ja, tak i wiele, wiele osób, które spotykam, kochamy nasze miasto. Bo ja na przykład jestem radomianką z wyboru też, nie tylko od urodzenia, ale z wyboru. Ale mają bardzo dużo problemów. Najczęściej pojawiającym się problemem to są drogi. I to chyba każdy, albo prawie każdy, kto mieszka przy ulicy, przez którą nie da się przejechać, no to dla niego to będzie największy taki problem. No i takie problemy dnia codziennego. Nawet jak ktoś zna piramidę Maslowa, to wie o tym, że niezaspokojenie potrzeb niższego rzędu uniemożliwia zaspokojenie potrzeb wyższego. Dlatego trzeba najpierw zrobić wszystko, żeby ludziom się dobrze mieszkało, żeby sprawnie mogli przemieszczać się. I dlatego dołączyłam do drużyny pana Roberta Prygla i dziękuję tutaj za zaproszenie do tej drużyny. Spotkałam wielu fantastycznych ludzi, którym się chce, bo można zauważyć, że wielu ludziom już się nie chce, a to powinien być taki początek, bo jak się komuś chce, to już można dużo rzeczy zacząć robić. I dołączyłam do tej drużyny. Główne jej hasła to słuchać uważnie, reagować sprawnie i działać skutecznie. I mam nadzieję, że będzie nam dane to, żebyśmy mogli zmienić ten Radom, oczywiście zmienić na lepsze.
I na koniec wolny głos. Dlaczego oddać na panią głos i gdzie można to zrobić?
Ja kandyduję z okręgu numer 3 i dlaczego dla mnie? Powiem nieskromnie, że jestem jedną z dobrych kandydatur, <laughs> więc bardzo proszę o ten głos. A dlaczego? Bo chciałabym zrobić jeszcze więcej dobrego dla naszego Radomia i jego mieszkańców, bo od wielu lat uważam, że właśnie mieszkańcy, ich potencjał, kreatywność są największą siłą tego miasta, bo przez wiele lat mojej działalności tutaj, mojego życia spotkałam się z bardzo wieloma naprawdę osobami, którzy kochają to miasto, ja do nich też należę i którzy chcą to miasto zmienić, szczególnie w momencie, kiedy no wiadomo, widzimy wszyscy, wiadomo, że miasto się wyludnia, wyjeżdżają młodzi ludzie. Dlatego trzeba zrobić wszystko, żeby wszystkich, których się da, tutaj zatrzymać i wymyślać takie rzeczy, żeby nie chciało się ludziom stąd wyjeżdżać, żeby właśnie tutaj przyjeżdżali, żeby tutaj wracali, żeby to miasto tętniło życiem. I bardzo, bardzo proszę o głosy na nowego prezydenta, pana Roberta Prygla, który jest nadzieją tego miasta, i na moją skromną osobę, Agnieszkę Gierwatowską z okręgu numer 3. Dziękuję pięknie.
Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję i do zobaczenia.